Bieszczady są ostatnim miejscem w Europie, albo prawie ostatnim miejscem, gdzie jeszcze widać prawdziwie nieskażone sztucznym światłem niebo. Mnie zawsze fascynowało to naturalne niebo, które miał Kopernik lub Heweliusz nad głową. I dlatego się staram na pokazach, które organizuję, pokazywać to ciemne niebo na odległym miejscu bez e, przeszkadzających świateł. Tam świeci taka biała...
Widzę taką kropkę, ale gdzie ona jest?
No! I to jest, to jest tamta gwiazda Vega, widzisz?
Tam wysoko.
Żeby chronić niebo, to jest bardzo proste. Wystarczy instalować latarnie, które świecą pod nogi, a nie w niebo. Latem na pewno zachwycają tak zwane gwiazdy spadające, czyli meteory. Meteory to są takie szybko lecące kamyki, które się spalają w atmosferze. Taki kamyczek potrafi lecieć prędkością pięćdziesiąt kilometrów na sekundę, no i całkowicie się spali. A my widzimy, jakby gwiazda się poruszała i zgasła. Ta nazwa Perseidy pochodzi z tego miejsca, z którego one pozornie wylatują. I ten punkt się znajduje w gwiazdozbiorze Perseusza, no i stąd pochodzi ta nazwa. Teraz jest po środku. Tylko jak zdjąłeś okulary, to tutaj mhm. sobie e, tym pokrętlem.
W ten sposób się poznaliśmy na warsztatach, których Paweł właśnie uczył astrofotografii i opowiadał też z innymi kolegami o tym, dlaczego warto przyjmować gości i pokazywać im nocne niebo.
No i nie tylko uczyłem cię, jak robić piękne nocne zdjęcia, ale i tłumaczyłem, dlaczego warto chronić to bieszczadzkie niebo, a dlaczego warto przyjmować turystów, tak zwanych astroturystów. No a to był początek potem naszego wspólnego życia. Znalazłem gwiazdę na ziemi, tak powiem, <laughs> swoją.
Ja też nawet tą swoją ideę nazwałam przestrzeń świętego spokoju. Wzięło się stąd, że czasem mówimy, daj mi już święty spokój i od tego zdania ta przestrzeń powstała. Ona jest fizyczna, namacalna, ale też jako idea. Żeby się zatrzymać, nic nie robić, pobyć ze sobą, albo posłuchać tak jak dzisiaj wzruszającej muzyki poważnej, albo poleżeć, porelaksować się.
Czyli można tak powiedzieć, że zamiast wychodzić do świata, świat chodzi k nam. To jest Kropka. Ona jest kotem nie z tej ziemi. Zachowuje się zupełnie inaczej niż reszta naszych dwunastu kotów. Także my mówimy z Edzią na nią, że ona jest kosmitką. No. <laughs> Przybiegła po prostu teraz. No moim marzeniem jest, żeby to niebo było widoczne nie tylko w Bieszczadach, żeby i nasze dzieci, ich dzieci mieli okazję zobaczyć tą piękną drogę mleczną. No i moim takim osobistym marzeniem, żeby w Bieszczadach było to niebo pierwotne, to dzikie niebo rozgwieżdżone, jeszcze długo, długo widoczne.